Oczywiście było to dla nas bardzo ważne, kluczowe spotkanie. Wykonaliśmy bardzo dobrą pracę w tej rundzie. Natomiast wygrywając dzisiaj tutaj, możemy taki duży oddech wziąć i przed tym spotkaniem trudnym, które nas czeka z Lechem i później trudnym wyjazdowym z Wisłą Kraków, na pewno zdecydowanie łatwiej nam się będzie wracać do Poznania. Jeśli chodzi o sam przebieg meczu, wiedzieliśmy, że Wisła Płock to drużyna, która bardzo lubi grać w ataku pozycyjnym. Miałem okazję być na stażu w Żylinie, gdzie trener Stanio pełnił rolę asystenta jeszcze wtedy, później pierwszego trenera, więc tak de facto nie musiałbym oglądać meczu Wisły Płock i wiedziałem, jak trener Stanio będzie chciał grać. Na pewno szybko wdrożył tą filozofię, dużo przyjemniej się Wisła ogląda i na pewno w przyszłym sezonie będzie to bardzo groźna drużyna. No my dzisiaj wyszliśmy na ogromnej determinacji, wrócili moi kluczowi piłkarze po chorobach. Ten tydzień wyglądał dobrze, mówiłem już o, tej na konferen- o tym na konferencji przedmeczowej i dzisiaj zostało to potwierdzone. Byliśmy demonami pressingu w tej pierwszej połowie i kapitalnie się to oglądało. W drugiej połowie już w bardziej wyważony sposób wiedzieliśmy, że mamy Kastę i Jasona, którzy są świetni z kontry i też się to potwierdziło. E, oczywiście bardzo się z tego cieszymy. Kapitalna robota całej drużyny. Mam to szczęście, że e, gdziekolwiek nie, nie trafiam, to trafiam na fajną szatnię i tak było, tak jest tutaj w Warcie, e, gdzie cała drużyna i łącznie z liderami to, to świetni ludzie, pracusie, tak było w Wigrach. Wcześniej też tak miałem jako asystent, więc e, no by tak było zawsze.